Czy Deadpool dołączył właśnie do obsady Avengers Doomsday? Parę miesięcy temu rozpoczęła się oficjalnie produkcja najnowszego filmu o Avengersach. Uczczono to bardzo długim livestreamem, w trakcie którego ujawniono imiona dwudziestu siedmiu aktorów, którzy na pewno w tej produkcji się pojawią. Wszystko zwieńczył oczywiście sam Robert Downey junior, który w tym filmie wcieli się w rolę doktora Dooma. Uważacie ten casting za słuszny? Oczywiście wiadomo, że to nie wszyscy aktorzy, którzy pojawią się w najnowszych Avengersach, ale fanów mocno zasmucił fakt nieobecności wśród ogłoszonych aktorów Toma Hollanda w roli Spidermana, czy właśnie Ryana Reynoldsa w roli Deadpoola. No i Ryan postanowił podkręcić nieco atmosferę, publikując tę oto fotografię. Wielu fanów uważa, że oznacza to początek jego prac przy najnowszym filmie o Avengersach, a inni potraktowali to zwyczajnie jako żart. Uważacie, że Deadpool pojawi się w najnowszym Avengers Doomsday? Kiedy twój ostatni film zarobił grubo ponad miliard, no to myślę, że nie ma się tutaj nad czym zastanawiać. Chyba że będą musieli od razu dorzucić Wolverina. Jeżeli chcesz być na czasie z wszystkimi popkulturowymi newsami, zaobserwuj ten profil, prawda, Deadpool? Tak!